Dla mnie, nie ukrywam, najważniejsze słowo to jest właśnie samorząd, ponieważ to, jaka jest dzisiaj Polska, zależy tak naprawdę od wspólnot lokalnych, od samorządów. Dzisiaj niestety rząd PiSu spycha samorząd na margines życia publicznego, życia politycznego. Nie ma na to naszej zgody. Polacy wyraźnie pokazali, że potrafią zmienić Polskę.
Wszędzie, gdzie jestem, spotykam ludzi samorządu. Ludzi, których jedyną troską jest dobro wspólnoty lokalnej, gminnej, powiatowej, wojewódzkiej. W czasie tych spotkań, w czasie tych rozmów mam z jednej strony wielką satysfakcję, że spotykam na tej drodze ciągle dziesiątki i setki, często anonimowych, bo przecież nie mają czasu, żeby być ciągle w studiach telewizyjnych, ciężko pracują na dole, a więc często anonimowych, ale autentycznych bohaterów dobrych rzeczy i dobrych zdarzeń w Polsce. Naprawdę to, co dobre dzieje się w Polsce, dzieje się między ludźmi, wśród ludzi na dole.
Z całą pewnością wielu samorządowców chciałoby gorąco podziękować panu przewodniczącemu za to, że podtrzymuje w nas nadzieję, że przyjdzie czas, kiedy nie będziemy musieli się bać każdego dnia, że za nami, za plecami pojawią się kolejne macki pełzającej centralizacji, że po raz kolejny będą odbierane nam kompetencje, pieniądze, że będziemy czytać w informacjach prasowych, że kolejny przedstawiciel Polski resortowej przyjechał do naszego regionu i pod ścianą lasu ogłasza, jaką będzie budował obwodnicę, albo że premier polskiego rządu rozdaje talony na budowę świetlic wiejskich, dróg osiedlowych, różnego rodzaju drobnych spraw, które rozwiązują od wielu, wielu lat we wspaniały sposób polscy samorządowcy. Chcielibyśmy wrócić do tego, że będziemy sami decydować o tym, co dla nas najważniejsze. I dzisiaj to też jest taka chwila, przy okazji też wszystkich Państwa chcielibyśmy zaprosić na uroczystość dotyczącą wmurowania kamienia węgielnego przy budowie Parku Technologii Kosmicznych, bo to jest taki czas, kiedy samorządy nie muszą zajmować się tylko i wyłącznie oczywistymi, prostymi, komunalnymi sprawami, a zwłaszcza samorządy województw. Mamy już kompetencje, doświadczenie i zasoby, żeby robić rzeczy, które pozwalają nam realizować nasze marzenia, aspiracje, żeby wchodzić w kwestie dotyczące nowoczesnych technologii, Polski cyfrowej, nauki, patentów, współpracy z przedsiębiorstwami, uniwersytetami. I takim projektem jest właśnie Park Technologii Kosmicznych, który za chwilę chcielibyśmy Państwu i wszystkim Lubuszanom pokazać.
Im więcej władzy, im więcej pieniędzy, im więcej tej przestrzeni, wolności zostawia się ludziom na dole, tym większe sukcesy odnosi cała Polska, cały polski naród. Im więcej Warszawa, władza centralna zabiera pieniędzy i kompetencji, tym częściej Zapadają decyzje głupie, drogie, niepotrzebne, burzące jakby tę harmonię, jaką samorząd terytorialny przez lata, przez lata budował. I dlatego no, wspólnie z prezydentem Warszawy, Rafałem Trzaskowskim i setkami innych pań i panów samorządowców każdego szczebla będziemy budowali to porozumienie, wielopartyjne porozumienie z działaczami samorządowymi z całej Polski na rzecz odzyskania władzy i pieniędzy dla ludzi na dole, dla samorządu terytorialnego.